Wybiła czternasta co do sekundy. Witam wszystkich na dzisiejszej dwudziestej sesji Rady Gminy Sośnie. Witam władze gminy w osobach pana wójta Adama Harlaka, zastępcy Mileny Pigłowskiej, pani sekretarz Justyny Maryniak, pani skarbnik Aliny Bąk. Witam radne i radnych gminy Sośnie. Witam dwie przybyłe na dzisiejszą sesję sołtyski sołectwa Sośnie, sołectwa Kocina. Witam Państwa. Niniejszym otwieram posiedzenie dwudziestej sesji Rady Gminy Sośnie. Przedstawię teraz proponowany przeze mnie porządek obrad. Punkt pierwszy to jest otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci przyjęcie protokołu numer dziewiętnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć z sesji odbytej w dniu dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Punkt czwarty sprawozdanie wójta gminy Sośnie z działalności w okresie, z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty sprawozdanie przewodniczącego Rady Gminy Sośnie z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty. Podjęcie uchwał. W dzisiejszym bloku uchwał mamy dwie uchwały. To jest uchwała w sprawie zmiany budżetu i w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok oraz uchwała w sprawie zmiany uchwały wieloletniej prognozy finansowej gminy Sośnie na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Punkt siódmy to są interpelacje i zapytania radnych. Punkt ósmy wolne głosy i wnioski. I punkt dziewiąty zakończenie obrad. Zanim przejdziemy do przegłosowania przedstawionego przeze mnie porządku obrad, prosiłbym obsługę o przygotowanie kworum, a radnych obecnych na sesji o potwierdzenie swojej obecności. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że na piętnastu radnych obecnych jest dziewięciu radnych, sześciu nieobecnych. dziewięciu obecnych stanowi sześćdziesiąt procent ustawowego składu Rady, także Rada może w pełni podejmować uchwały. Dziękuję bardzo. Przejdziemy zatem do przegłosowania przedstawionego przeze mnie porządku obrad. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego przeze mnie porządku obrad? Kto się wstrzymał, bądź ktoś jest przeciw, bądź są jakieś inne propozycje? Proszę.
Dziękuję. Dziewięciu obecnych radnych opowiedziało się za przedstawionym porządkiem obrad przedstawionym przed chwilą przeze mnie. Punkt pierwszy. Otworzyliśmy sesję. Przedstawienie porządku zostało przyjęte. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu numer dziewiętnaście na dwa tysiące dwudziesty piąty sesji odbytej w dniu dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Niniejszy protokół był udostępniony w systemie sesja. Do obsługi Rady, Biura Obsługi nie wpłynęły żadne uwagi, także prosiłbym o przegłosowanie tego protokołu bez jego odczytywania. Przygotowane mamy głosowanie. Proszę się opowiedzieć. Dziękuję. Dziewięciu radnych opowiedziało się za przyjęciem protokołu z ostatniej sesji bez jego odczytywania. Punkt czwarty. Sprawozdanie wójta gminy Sośnie z działalności w okresie międzysesyjnym. Proszę bardzo, panie wójcie.
Dzień dobry Państwu, Panie Przewodniczący, drodzy radni. I obchodziliśmy bardzo uroczystą uroczystość, setne urodziny naszej mieszkanki, pani Hildegardy Kądziela, pani, która w wieku stu lat, lat wygląda jak osiemdziesięciolatka. Życzyłbym sobie, żebyśmy wszyscy w tym wieku tak samo wyglądali. dwudziestego siódmego października spotkanie z państwem Cemper, to są projektanci i jesteśmy już na etapie podpisywania umowy dotyczącej budowy nowego budynku dla tysięcy złotych, które, z tysięcy złotych, które z Doliny Baryczy przeznaczono na, na gminę Sośnie. Także w tym momencie bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Przechodzimy do piątego punktu. Sprawozdanie przewodniczącego Rady Gminy Sośnie z działalności w okresie międzysesyjnym. Tak jak wójt wspomniał, od ostatniej sesji minęło krótki okres czasu. Ja uczestniczyłem wraz z przedstawicielami władz gminy Sośnie oraz przewodniczącą Komisji Oświaty oraz radnymi z Granowca w uroczystości pasowania pierwszoklasistów w miejscu szkoły podstawowej Zespołu Szkół w Granowcu. Prowadziłem przygotowania do dzisiejszej sesji, a także uczestniczyłem w komisji przed dzisiejszą sesją. Jakieś pytania? Nie widzę. Przejdziemy zatem do bloku uchwał. Bloczku bym to nawet powiedział, bo dwie uchwały w porównaniu z ostatnią sesją to jest bloczek, a nie blok. Szósty punkt, podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała to jest uchwała w sprawie zmiany budżetu i w budżecie gminy Sośnie. Przed dzisiejszą sesją odbyło się posiedzenie Komisji Budżetu. Przewodniczył tej komisji wiceprzewodniczący tejże komisji radny Jan Rafalski. Proszę bardzo, panie przewodniczący, o przedstawienie opinii komisji dotyczące tych dwóch projektów uchwał, czyli uchwały w sprawie zmiany budżetu i wieloletniej prognozy finansowej.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowna Rado, zaproszeni goście. Tak jak Pan Przewodniczący wspomniał, dzisiaj